Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Multiversus. Cały czas nie mamy nowych postaci tutaj dodanych. Ja ćwiczę i poćwiczę z wami także. Oczywiście zdajemy się na losową postać. O kurczę, chyba go akurat nie chciałem ze wszystkich postaci. Ale jak już los to los. No i z tym nie zrobimy. Oczywiście ja lekko się przesunę tutaj bliżej i co? Mikrofon chyba jest ok. Um. Jak będzie Superman, to ja wychodzę. O, Psonifer. Dwóch Psoniferów się spotka. No jest git. Tutaj by trzeba było poćwiczyć więcej. Pierwszy dzień wolnego za mną. I właśnie to był tydzień. Nic prawie nie zdążyłem porobić więcej niż miałem. Znaczy dużo mniej niż miałem, a wiecie, pełno obowiązków i obowiązków. Jest jak jest, ale przynajmniej stream był. Czemu mi tutaj tak się glitchuje? A już wiem. Już teraz nie będzie. Doświetlenia z tyłu zapomniałem. Widzicie, widzowie. No i co?
I'll beat you, and I'll defeat you.
Próbujemy wygrać. Um.
Or later, Bub.
Króliku Paksie. Proszę mi tutaj mnie nie atakować. Psionifer jest fajny. Tylko dużo fajniejszy jest po prostu mój sojusznik, jeżeli coś robi. A ja oczywiście na niego nie patrzyłem teraz, więc to może być problem. Zanikający atak mam, czego nie lubię. Bo to znaczy, że spa- przyspałowałem. O! Jak się ładnie odbił. Proszę ciebie. Leć sobie, dobra, jest git. Proszę cię. Ale tu nie wygląda to ciekawie. Leć. Dobra, musiałem go tak dobić.
I'm fine. Happens all the time.
Ale mnie przeskoczyli. Ja też za chwilę wylecę. Spróbujmy. Dobra, lecę. Wylatuję. No nie było rato rady. Próbujemy jednak, żeby się odnaleźć. Akme, nie! O nie, nie, nie.
It's my lucky rabbit's foot.
Proszę cię. Leć tam. Mam cię.
Dobra. Próbujemy coś zrobić, a ja się skupiam na tym, żeby ją supportować, ale chyba właśnie, właśnie przegrywamy, bo raczej nie wydaje mi się, żebyśmy dali radę z takimi statystykami jeszcze wygrać. Tym bardziej, że ja wyleciałem sobie gdzieś i ona wyleciała. No trudno. Ja poszedłem w prawo, pomyliły mi się postacie. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Nie przejmujemy się. No ja się myślę, że rzeczywiście wymasterować albo Fila, albo Arię. Chociaż za dużo się tutaj zmienia.
Rematch?
Ale bardzo fajny meczyk, powiem wam, mi się strasznie podobało. Nie było takiego, nie wiem, stąpu. My troszeczkę dużo błędów popełniliśmy. Aha, i to koniec. To już jest koniec. Szkoda. No ale idziemy kolejną postacią lasową.
Choose your character.
No oczywiście na jednej walce tutaj się nie skończy. Oczywiście ja dostałem wiadomość, nie, nie dostałem wiadomości. Nie!
Should you fall, I'll catch you.
Klątwa Supermana, moi drodzy. To jest klątwa Supermana. Tym razem na mnie ktoś <laughs> będzie wysyłał. Nie, nie chcę. Poczekaj w laboratorium. To jest plan.
Choose your character.
No dobra, czy mamy do niego jakiegoś buffa? Klątwa Supermana.
Prepare yourself.
Nie wierzę. Przepraszam, wybaczcie, że tak mało się dzisiaj odzywam, ale nie wierzę. Trzech Supermanów.
Let's hope this isn't a never-ending battle.
Ech.
Careful.
Czy ona kontruje? Z... Ja myślę, że przeciętny Superman sam się kontruje. Ale patrzcie, mój Superman ma to samo co tamci. Ja się biję. On sobie stwierdza, nie, on będzie z boku. Tylko ten, że wbrew pozorom on dużo obrywa. Dobra, mam to. O, to był piękny strzał.
I won't make that mistake again.
Ale ładne kombo weszło.
Clear the way!
I patrzcie, mój Superman, ten sojusznik, cały czas tak robi.
Never-ending battle. I'm in. I messed with the F.
Ja nie wiem jak on. Skąd on te obrażenia otrzymuje?
Wow, that one.
Dobra, mam to.
Not bad, Superman. Not bad at all.
O kurczaczki. I wylatuje. No nie mam opcji, musiałem już wylecieć.
Let's try again.
Dobra, dajesz mi. Dobra, on go wywalił. Match point.
Gloves are off now.
Nie no, nie, nie uważam, żeby tym Supermanem trzeba było tak grać, jak oni grali. Aha. Ale mnie... Jakby ten mój Superman cokolwiek robił, ja nie wiem, co on robi.
Up, up and away.
Up, up and away!
Ja się biję, on sobie patrzy i to jest większość tak Supermanów robi.
Sorry for you.
I on ma już sto trzynaście obrażeń, nic nie robiąc. A my mamy punkt meczowy. I zobaczcie, i on się oddala. No i patrzcie, on nic cały mecz nie robi. Ja wyleciałem, już skończył ten mecz.
Red team.
The gloves are off now. Think fast. A single bound.
No i wyleciał. Nie wiem, ci Supermani... Nie wiem, teraz grałem, nie uważam, że trzeba było tak jak oni robią, cały czas gdzieś na boku, nie wiadomo co robić. Klątwa Supermana jest wśród nas.
Take a break, Superman. I'll protect Earth for a while.
Po prostu nie no.
Continue.
Ja nie wiem, czy ja chcę z nim grać. Dobra, dostajmy jeszcze raz, grajmy ten mecz chociażby po grzarki. Ja zgrzarkuję przeciwników. Mojego nie chcę. Zobaczcie, no trzysta dwadzieścia jeden do stu ośmiu, gościu po prostu zbierał obrażenia. Smutne. Na dzisiejszym odcinku osiemnaście, że tutaj zdobyliśmy pięć grzanek, które nam się nawet nie zwrócą, bo przeciwnicy nam nie oddali. Ale wybaczcie, klątwa Supermana jest za duża. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. W międzyczasie coś jeszcze pogram off odcinek. Pa, pa, hej!